Look at my horse, my horse is amazing. Du, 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 du. Zaraz zginę, albo wpadnę do wody, albo zaraz przeczytaj tego. Ale look at my horse, my horse is amazing.
Szukając sławy, nie ma to znaczenia.
Siemanko! Jestem Maciek, a ci tutaj pieprzę.
Liczy się wyłącznie ich hart ducha.
<clears throat> Poczekaj.
I ich oręż.
Wypróbuj.
Oczywiście. Jak sobie radzisz w walce, chłopcze? Możliwe. Oto Wilkas. Sprawdzi siłę twojego ramienia. Wilkas, zabierz go na dziedziniec i zobacz, co potrafi.
Tak.
Tak, no i... Fake. Dobry. Dobra, słuchajcie. A więc tak.
Nie widziałem cię tu wcześniej. Mam rację?
Morda.
Czy my się znamy? Przepraszam, jeśli...
No, słuchajcie, dołączyłem do towarzyszy. Czemu mam czwarty poziom, a nie szósty? Ponieważ gdyż skasowały mi się wszystkie save'y, musiałem od nowa przechodzić.
Uważaj, co robisz!
Spoczko, spoczko. Gdzie ten frajer? O, tutaj, dobra. Dobra, idziemy z nim powalczyć i dołączyć do towarzyszy.
Staruszek kazał mi się tobą zająć, więc weźmy się do roboty.
Dobrze.
Spróbuj się na mnie zamachnąć parę razy, sprawdzimy, w jakiej jesteś formie. Nie martw się, wytrzymam to. Nie trzeba było tu przyłazić. A masz! Nieźle. Może ci się uda. Ale na razie jesteś dla nas tylko szczeniakiem.
Jebłem go kilka razy w tarczy. Dobrze.
Więc rób, co każę. Oto mój miecz. Zanieś Eorlundowi do naostrzenia. Uważaj, ten oręż jest prawdopodobnie wart więcej niż ty.
Morda psie. Dobrze. Eorlundeli. Ciśnę, ciśnę.
Niebieska kuźnia.
Co cię tu sprowadza? Zgaduję, że to twój pierwszy raz w tych stronach.
Naprawdę.
Oj tam, nie przejmuj się.
Oj tam, oj tam.
Kiedyś wszyscy byli szczeniakami.
Ojejejejej.
Po prostu nie lubią o tym mówić. I nie rób zawsze tego, co ci każą. U towarzyszy nikt nikim nie rządzi. Nie wiem, jak im się to udało, ale dopięli swego. Od czasów Isgrimora nie mieli żadnych przywódców.
Spoczko.
Kodlak jest heroldem, swego rodzaju doradcą całej grupy, choć każdy mąż odpowiada za siebie. Każda kobieta też.
Dobra.
Sam nie jestem towarzyszem, ale żaden z nich nie potrafi się dobrze obchodzić z kuźnią. A dla mnie to zaszczyt móc im służyć. Nazywam się Eorlund Siwowłosy. Pracuję w niebiańskiej kuźni.
To zauważyłem.
Najlepsza stal w całym Skyrim. W całym Tamriel. Chciałbym cię prosić o przysługę.
Spoczko, foczko.
Pracuję nad tarczą dla Aeli. Moja żona jest w żałobie i niedługo muszę do niej wrócić.
To już mam to!
Byłbym zobowiązany, gdyby ktoś zaniósł to Aeli w moim imieniu.
Spoczko! Zostało powiedziane, by nie zachowywać się jak
Dobry człowiek.
To opcji to przyjemność. Dobrze, dobrze. Oddaję jej tarczę. Woda, to jest woda, żal, to jest woda, żal, widzisz to, woda. Goddammit. Aha, dobra. Spoczko, foczko. O, co ja tutaj robię? Tutaj jest wejście. Jorwersk! A w ogóle to ten szpon, co dostaliśmy w ostatnim odcinku. Sprawdzałem go. Nie miałem żadnej misji co do niego. Może miałem jakąś, ale no. Cóż.
Och, jestem tylko służącą.
Czemu?
Zapewne chcesz
Cytanka.
rozmawiać z jednym z towarzyszy.
Okej. Morda! Służąca! Służąca, nie rozumiesz? Służąca! Ty masz zamknąć ryj i sprzątać! To było miłe. Dobra. Drzwi!
Jeśli chcesz ze mną polować. Dobrze, czekałam na nią. Jesteś tu pierwszy raz?
Czekałaś?
Mówiłem, to szczenie, o którym wspomniał Vilkas.
Ej, szmato.
Ach, tak. Podobno dostał od ciebie tęgielenie.
Lepiej, żeby Vilkas tego nie słyszał.
Ty.
Myślisz, że sprostasz Vilkasowi w prawdziwej walce?
A, człowiek czynu. Farkas pokaże ci, gdzie będziesz spać.
3, 3, 3.
Farkas.
Ktoś mnie wołał?
Oczywiście, lodowy muszczku. Pokażcie świeżynce, gdzie śpi reszta żółtodziobów.
Ladawy mu.
Nowa osoba? O, witaj. Jestem Farkas.
Czy to dziób?
Chodź za mną.
Jestem lepszy od was wszystkich. Zabiłbym was. No, ja się nie chwalę.
Samemu Isgramorowi nie starczyłoby cierpliwości, by zająć się tutejszym motłochem.
Skjor i Aela lubią mi dokuczać, ale to dobrzy ludzie. Zmuszają nas, byśmy byli jak najlepsi.
Szykujesz się na dzisiejsze polowanie?
Tak sobie myślę, że musimy być bardziej dyskretni.
Miło jest zobaczyć w okolicy jakąś nową twarz. Czasami robi się tu
No tak.
Nie robimy niczego złego.
nudno.
Prowadź mnie, alligator.
Mam nadzieję, że z nami zostaniesz.
Wiesz, że staruszek tego nie lubi.
To życie bywa ciężkie.
No tak, może zostanę, może nie zostanę.
Spróbujmy nie rzucać się.
Kwatery są tutaj.
Może dołączę do Gromowładny.
Po prostu wybierz łóżko i połóż się na nim, jeśli ogarnie cię zmęczenie.
Spoczko.
Tilma utrzymuje to miejsce w czystości.
Rusz dupę.
Zawsze to robiła. A więc jesteś. Wygląda na to, że inni nie mogą doczekać się spotkania z tobą. Przyjdź do mnie albo do Aeli, jeśli będziesz szukać pracy. Gdy już wyrobisz sobie imię, Skjor lub Vilkas mogą mieć... Przy okazji, jeśli szukasz jakiegoś zajęcia, mamy kłopoty na miejscu w twierdzy Białej Grani.
Odblokowaną osiągnięcie chwyć do chwyć za broń.
Nic czemu nie dalibyśmy rady.
Co powiedział?
Problem z renegatami. Nieprzewidywalnymi, niepoznawalnymi i niebezpiecznymi.
<clears throat>
Uważaj na siebie. Dobrze, nie oszczędzaj im swojego ostrza.
Spoczko.
Przy okazji, jeśli szukasz jakiegoś zajęcia... Skjor mówi.
Hej, ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. On ma żelazny miecz.
Niektórzy ludzie myślą, żem głupi. Tych częstuję swoją pięścią.
Cesarski miecz.
Ale ciebie lubię.
Biała grań. Wait, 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 wait. Muszę jedną rzecz wykonać. Przecież to wszystkie. Gier. Słomiany. I tego w ogóle nie. Aresztana biała gra. A to dostałem od tego Ulfryka. I to chcę w. No i K. Na razie nie dobarkuję. To dopiero później, jak będę już miał już jakąś stalszą mapę. W ogóle gdzie my mamy cisnąć? Fuck. The hell? What the fuck? To... Ja Nie chcę się. Ja.
Pójdziemy do kowala. Kowal, kowal.
Hej, uważaj!
Morda! Idziemy do kowala, kowala jest kowal. Już nie ma kowala, bo jest noc. Ale z tym. Dobrze. To powinienem wiedzieć. Jak to? Mam wszystko wygrabować skórę. Stoją różne skórę. Tak chcę stworzyć.
Hej ty! Szukamy kogoś w Białej Grani i zapłacimy dobry pieniądz za informację.
Okej. Naprawdę? Kogo szukacie?
Pewnej kobiety, nie tutejszej, jest Redgardką, jak my.
Nie. Redgard.
Nie używa pewnie swego prawdziwego imienia. Zapłacimy ci za wszelkie informacje dotyczące miejsca jej pobytu. W Białej Grani nie jesteśmy mile widziani, więc jeśli się czegoś dowiesz, będziemy czekać w Rorikstead.
Okej.
To nie twoja sprawa. Wystarczy ci wiedzieć, że płacimy za te informacje.
Płacicie za te informacje.
Jeśli cię to nie interesuje, odejdź w swoją stronę.
Ej, nie.
Szukamy redgardzkiej uciekinierki pochodzącej z Hammerfell.
No to wiem!
Może być gdzieś w tym mieście.
Okej, narka.
W końcu ją znajdziemy.
Chyba. <clears throat> Więc... What if Skyrim na razie tego nie chcę i ją zobaczymy. Goddammit, nie ma znacznika, goddammit. Kobieta.
Mam tu parę... Nie twierdzę, że jestem najlepszym kowalem w Białej Grani.
A pogadałby z nią o białej grani?
Ten tytuł należy się Eorlundowi Siwowłosemu.
Ha, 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 ha.
Jego stal jest legendarna.
No to fajnie, że jest.
Ja chcę tylko dostać szansę. Znasz mojego ojca? Całkiem sporo. Powiedziałabym, że nieźle sobie radzimy. Jeśli ktoś nie boi się ciężkiej pracy, głodu nie zazna.
Głodu nie zazna!
Za miasto odpowiada Jarl, który zarządza nim ze Smoczej Przystani.
A może zazna.
To ta forteca na wysokim wzgórzu.
Chwilę.
Ale pewnie bardziej interesuje cię Jorrvaskr, sala biesiadna towarzyszy.
Dobra.
Ich czyny wojenne i odwaga są legendarne.
Pojawił się przymrozek. Zimno zaszkodzi moim ubiorom.
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
Ha?
Beletor.
Widziano cię z towarzyszami.
Strach.
Podążasz drogą honoru.
Naprawdę! Poczekamy sobie troszeczkę. Tak o znów. 10 godzin. No i do zobaczenia za 10 godzin.
Szybciej, dobra.
Często odwiedzasz dzielnicę? O, zabrało to całe lata, ale w końcu wspiąłem się na szczyt. Widzisz, jestem właścicielem farmy
O!
Dość mam zmartwień ze zwykłym, co ten
młodorytów. Bardzo udany interes.
Pu, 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 pu.
Bart Mikael o mnie wygaduje.
Przynajmniej będzie kasa.
Sam się prosi o sztylet w grdykę. Słyszałam, jak się przechwalał pod chorągwianą klaczą, że okiełzna mnie niczym nord ujarzmiający dzikie zwierzę.
Może Mikael inaczej zareagować ze mną.
Jeśli chcesz spróbować, droga wolna. Ale nie sądzę, by cokolwiek mogło trafić do tej jego pustej czaszki.
Okej.
Pamiętaj, codziennie świeże owoce i warzywa. W większości.
Okay.
Albo wołowinę?
Chyba nie przygotowujesz mięsa z którąś z
To na pewno nie jest kobieta.
Czego ci potrzeba?
elfickich przypraw, co?
Gdy już zarobię nieco pieniędzy na handlu z khajiickimi karawanami, odkupię od Huldy
A to jest kupca. Kupca.
Tylko nieco soli.
gospodę pod...
Pod chorągwianą klaczą.
Mówią, że jeśli Nordka się uprze, nie ma dla niej rzeczy niemożliwych.
Naprawdę. Ale co ja miałem zrobić?
Jeśli szukasz pracy, to może porąbiesz trochę drewna na
Pijemy za naszą młodość, zapłynący jak wino. Jeśli szukasz Carlotta cię do tego namówiła, prawda?
Tak!
Przykro mi, ale ta ognista wdówka jest już moja. Po prostu jeszcze o tym nie wie.
Posrało cię.
Sadio, moja droga?
Ona należy do ciebie za...
Tak, mamo? Dziś musisz przyłożyć się do mycia
No.
Co mówisz?
podłogi. Mnóstwo na niej plam.
Dosłyszałem jedynie zazdrosne stękanie.
Oczywiście, mamo.
Dobra. Nie będę płacił tę ciocię, a więc...
Nie będę tego słuchać. Już nie żyjesz.
Dup, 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 dup.
No chodź.
Chyba nie żyje, dup, dup.
Pokaż, na co cię stać.
Kurde, nie trafiam jeszcze. Jeszcze trzeba się z tym napić. Motherfucker! Ciężki pancerz! Cześć. <laughs> Wait a minute. O co chodzi?
Muszę przyznać, że sierpowy masz niezły.
No i co? Lamus!
Twoje na wierzchu. Słowo honoru.
Wow!
Carlotta już nie będzie musiała się mną zamartwiać.
Jestem hardcorem! Cisnę, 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 cisnę. Biała grań!
Głupia starucho, nie wiesz nic o naszej walce, naszym cierpieniu.
Mogliście nie zauważyć, ale wgrałem troszeczkę modyfikacji. OMG.
O.
Dużo czasu spędzam między stoiskami na targu i uczę się kupieckiego rzemiosła.
Dojrzałe owoce i świeże warzywa!
Jeśli kiedyś chcę zarządzać gospodą, muszę nabrać doświadczenia.
Z pól i sadów Białej Grani, prosto na twój stół!
No, pierwsza jeszcze!
Twój syn
Naprawdę?
No!
wybrał, po której stanąć stronie, ale wybrał kiepsko.
Udało ci się przekonać tego grajka, żeby dał sobie ze mną spokój?
Teraz go nie ma.
Tu!
Podziękowałabym bogom, ale musi mi wystarczyć, że podziękuję tobie.
Szybciej pogodzisz się z jego tym lepiej.
Masz tu trochę grosza za fatygę.
Ten.
Posiadanie farmy ma swoje zalety.
Pamiętaj, codziennie świeże owoce i warzywa.
I teraz idziemy znowu pod chorągwianą klaczę.
Dlaczego więzicie mojego Toralda?
I będziemy się napieprzać znowu na łapki.
Wejdź. Daj mi znać, jeśli czegoś zapragniesz.
Przynajmniej level lepszy.
Albo usiądź przy ogniu, a ja kogoś do ciebie
Myślisz, że
Nie wiem, czy...
przyślę.
możesz skrzyżować ze mną broń? Zginiesz w 6 sekund.
Czekajcie, nie wiem, czy to w ogóle jest... Nie wiem, czy będziemy musieli jej płacić. Jeżeli będziemy musieli jej płacić, to nie biorę towarzysza, ale jeżeli nie będziemy musieli, to mogę z nią sobie... Mogę na razie mieć ją jako towarzysza. Ona i tak zginie, bo jest ciotą.
A czemu nie? Mogę pokonać każdego w tym mieście. Gołymi rękami. Stawiam 100 sztuk złota, że sprowadzę cię do parteru. Tylko na pięści. Bez broni, bez magii i bez płaczu. No dawaj.
Kto to będzie płakał?
No chodź.
Goddammit.
No, no. Zdaje się, że mój but zmiażdży kolejnego trolla.
Ona ma dobrą zbroję, ale ma dobrą zbroję. Ona ma kultową coś ma. Wolę tylko z lewej się napierdzielać. Weź zgin! Goddammit! Narka. I znowu przywracanie.
To dopiero cios. Uznaję się za pokonaną.
No i...
Nie kłamiesz. Od lat nie stoczyłam takiej walki. Masz.
Stówka zarobiona.
Zgłoś się do mnie, jeśli będziesz potrzebować kompana. Chętnie zobaczę, jak radzisz sobie z kilkoma trollami.
Trollami to wiesz.
Potrafisz wykonać zleconą robotę. Podoba mi się to. Najlepsze klingi wykuwa się w ogniu walki.
Wszystko.
To stare przysłowie Nordów. Zgadza się. A prawdziwa Nordka wykorzysta każdą okazję, by się sprawdzić.
Pierdolę z czajki. Do bandytów.
Nie marnujmy czasu.
I mamy towarzysza.
Ruszajmy.
Musisz kochać walkę. No to chodź.
A więc prowadź.
No nawet dobry. No to można tam kować. Ja w ogóle się przebiorę. Skoro ona będzie tam kować, to ja biorę kaptur nowicjusza, zamieniowy karbasza mam. Dobra, nieważne. Okej. Dostałem to zamiast jakiegoś... Tak. Pamiętacie ten hełm? On był taki dobry, a taki bronią jednoręczną zadałem 15 obrażeń więcej. No nie. Srebrny naszyjnik, pieprzesz nowicjusza. Nie mam butów. Butów nie mam. Letka zbroja musi być. Letka. 25. 0. Regeneracja magii. Dajcie mi jakiś kaptur.
Dużo czasu spędzam między stoiskami na targu i uczę się kupieckiego rzemiosła.
Anyway! To jaki koksu ze mnie.
Jeśli kiedyś chcę zarządzać gospodą, muszę nabrać doświadczenia.
Heheż. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. O, widzicie, takie niebo, takie ładne.
Dojrzałe owoce i świeże warzywa.
Drobiazgi i świecidełka na sprzedaż.
Kotlety i steki godne jarla.
Wszystkie wykonane przez najlepszego kowala
Zajdź i
Wygrałem
w
sprawdź mój wybór
tylko
Skyrim.
najlepszych mięsi.
teksturki. No. Co ty powiesz? Nic nie powiesz.
Zatrzymaliśmy się. Co się stało?
No dobra. Ciś. Ciś, ciś.
Świeże bochenki prosto z pieca, jeszcze
Błyskotki dla żony.
To by było na tyle w tym
cieplutkie.
Wszystkie wykonane przez samego
odcinku.
Masz dość zupy i chleba?
Eorlunda Siwogłosego.
Przejadła ci się ryba i drób?
Która to
Pozwól sobie na soczysty stek lub delikatne żeberka.
Gdzie to czy? Dobra. Anyway. Cześć. Na razie. Pa się ma, cześć, nara, cześć.